Trudno wyobrazić sobie Boże Ciało, kult Eucharystii bez sprzętu, o którym chciałbym dzisiaj kilka słów powiedzieć. To przede wszystkim najpierw monstrancja, czyli taki rodzaj naczynia liturgicznego, który służy do ukazywania hostii, postaci ciała pańskiego. Zbudowany jest trochę jak kielich, trochę jak słońce. Ma swoją stopę, czyli podstawę, ma swój trzon, ale na tym słoni, trzonie nie ma kielicha, nie ma czaszy, tylko jest no właśnie coś takiego jak słońce. Chociaż jeżeli widzieliście może kiedyś jakąś starszą monstrancję, to przypomina ona kształtem budynek, zwłaszcza gotycką fasadę kościoła, bardzo często z trzema wieżami, jedną wyższą, dwiema niższymi. W każdym razie jest to swego rodzaju oprawa do pokazywania, do ukazywania chleba eucharystycznego, postaci ciała pańskiego. Rzeczywiście słońce to w ogóle, jeśli chodzi o kult Eucharystii, taka cecha znamienna, że ona łączy się ze światłem. Może dlatego, że najpierw Bóg jako pierwsze uczynił światło. Pierwsze słowo, jakie wyrzekł, to niech się stanie światłość. Światłość towarzyszyła, właściwie wiodła Izrael przez pustynię do ziemi obiecanej. Światłość rozjaśniła niebo wtedy, kiedy Jezus przyszedł na ziemię. Światłość wypełniła szaty Jezusa podczas Jego przemienienia na górze, również wypełniła grób po zmartwychwstaniu Jezusa odzienie aniołów, którzy oznajmili, że nie ma go tutaj, że zmartwychwstał, były lśniąco białe. W świetle, w płomieniach ognia wyraził się, objawił się Duch Święty, którego Jezus zesłał na swoich uczniów w wieczerniku. To dlatego ta oprawa przypomina słońce. Od hostii rozchodzą się złote promienie. Tutaj jeszcze, jak w tej monstrancji, bardzo często pojawia się symbol krzyża, który pokazuje nam, że czcimy ciało Chrystusa złożone na ołtarzu krzyża na przebłaganie za grzechy nasze. Zresztą zwieńczeniem monstrancji akurat w tym przypadku jest krzyżyk, chociaż byli tacy święci, którzy preferowali w tym miejscu umieszczenie figury Chrystusa zmartwychwstałego, żeby pokazać, żeby podkreślić, że to nie jest relikwiarz, że tutaj nie czcimy ciała umęczonego, ciała zmarłego na krzyżu Jezusa, ale ciało zmartwychwstałe, o czym jeszcze powiem w swoim czasie. Słońce, blask, źródło światła, także światło naszej wiary. To wyraża monstrancja, która promieniście wydaje się odbijać promienie słoneczne.
trochę tak jakby podkreślając, że blask bije z hostii, która jest umieszczona tutaj. Jak umieszcza się te hostie? To również, można powiedzieć, zaplecze monstrancji. Otóż z tyłu znajdują się specjalne drzwiczki, po otwarciu których możemy tutaj umieścić hostię. Jak ją umieścić, żeby ona utrzymała się w jakiejś stałej pozycji? Służy do tego takie małe urządzenie, które nazywamy, właściwie ma dwie nazwy. Pierwsza nazwa to Melchizedek. To jest nawiązanie do Księgi Rodzaju i imienia kapłana miasta Salem, czyli Jerozolimy, który wyszedł na spotkanie Abrahamowi, kiedy ten wracał po zwycięskiej bitwie nad królami, którzy porwali jego bratanka Lota. Melchizedek powitał Abrahama chlebem i winem, a Abraham złożył mu dziesięcinę zdobytych na wrogich królach łupów. W psalmie sto dziesiątym słyszymy, jak Dawid śpiewa o Mesjaszu: jesteś kapłanem na wieki na wzór Melchizedeka. Ponieważ Melchizedek trzymał chleb i wino, które stały się potem materią Eucharystii, czyli ciała i krwi Chrystusa, więc ten niewielki uchwyt, który działa trochę tak jak szczypce ze sprężynką między te dwie połówki tego uchwytu wkłada się hostię, potem się ją zaciska i na takiej specjalnej prowadnicy umieszcza w monstrancji, zamykając te drzwiczki, także możemy po odwróceniu tę hostię tutaj umieszczoną czcić i adorować. To urządzenie ma jeszcze jedną nazwę. No sami zobaczcie, czym ona przypomina swoim kształtem. Co przypomina? Przypomina księżyc. Księżyc po łacinie to luna, dlatego ten mały uchwyt nazywa się też lunullą, czyli no właściwie można powiedzieć takim y, czymś w rodzaju księżyca, który trzyma y, ciało Chrystusa y, w postaci chleba. Zobaczmy, mamy słońce i księżyc. Za dnia nie porazicie słońce, ani w nocy księżyc, śpiewa Dawid w psalmie. To są znaki, które rządzą światłem w dzień i w nocy. Chrystus jest światłością świata, tak o sobie mówi. No więc te dwa znaki w szczególny sposób tę prawdę podkreślają. Słońce i księżyc, monstrancja i Melchizedek, albo inaczej lunulla.